Witajcie w kolejnym odcinku Życia w Holandii oczami księgowej. Dzisiaj zajmiemy się jazdą samochodami z zagranicznymi tablicami rejestracyjnymi dla osób, które przyjeżdżają do Holandii na okres kilku miesięcy, czyli powiedzmy w celach zarobkowych. Wielu z Was zapewne zadaje sobie pytanie, czy można w Holandii poruszać się samochodami na przykład z polskimi tablicami rejestracyjnymi. Moja odpowiedź brzmi tak, ale oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby opłacać podatek drogowy, tak zwany motorrijtuigenbelasting. I jest to wymagane powiedzmy w okresie powyżej 2 tygodni od momentu wjazdu auta za granicę Holandii. Czyli tak, można powiedzieć, że osoba, która przebywa czasowo w Holandii, a mianowicie powyżej 2 tygodni, może zdeklarować płacenie tego podatku bez przerejestrowywania samochodu na holenderskie tablice rejestracyjne. Oczywiście jest to opcja odpowiednia dla osób, które przyjeżdżają tutaj tylko i wyłącznie czasowo, czyli w celach zarobkowych i później wyjeżdżają z powrotem do swojego kraju zamieszkania. Oczywiście zalecam sprawy związane z belastingiem załatwiać jak najszybciej. To jest opcja oczywiście dla osób, które wolą płacić podatki niż mandaty bądź kary związane z brakiem opłat, które są tutaj w Holandii wymagane. Jak przebiega procedura zgłoszenia samochodu do urzędu? Bardzo łatwo, bardzo prosto. Wchodzimy na stronę belastingdienst.nl, tam ściągamy odpowiednie formularze potrzebne do zgłoszenia samochodu i wypełniony formularz odsyłamy wraz z kopią dowodu rejestracyjnego do urzędu. Na odpowiedź z urzędu czekamy około 8 tygodni, tak więc zalecałabym zgłosić podatek najszybciej, jak to tylko jest dla Ciebie możliwe. List z kwotą oraz danymi do przelewu i z numerem konta wysyłany jest zawsze na adres zameldowania, czyli musicie pamiętać o tym, że listy będą wysyłane w Waszym przypadku powiedzmy do Polski, tak? Pamiętajcie również o tym, żeby zanim wyjedziecie z powrotem do swojego kraju, zatrzymać opłacanie tego podatku drogowego. Jak zatrzymujemy opłacanie tego podatku? Wypełniamy również formularz na stronie, który jest dostępny na stronie belastingdienst.nl. Wypełniamy go, odsyłamy wraz z kopią dowodu rejestracyjnego znów Cała procedura trwa znowu około 8 tygodni. Zgłoś to jak najszybciej to jest dla Ciebie możliwe, czyli w momencie, kiedy znasz już datę swojego wyjazdu do Polski bądź do innego kraju zamieszkania, poinformuj o tym urząd. Dzięki temu zapobiegniesz opłacaniu podatku za miesiące, w których samochód nie był dostępny na terenie Holandii. Oczywiście nadwyżka jest zawsze zwracana przez urząd, tylko oczywiście w troszeczkę późniejszym terminie. To na tyle w dzisiejszym odcinku. W razie jakichkolwiek pytań zachęcam do kontaktu telefonicznego bądź poprzez e-mail bądź Facebook. A ja już dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.